Cześć! W tym tygodniu w świecie nowych technologii działo się całkiem sporo. Chińczycy jako pierwsi w historii z powodzeniem wysłali na orbitę rakietę napędzaną metanem. Na Ukrainie po raz pierwszy spostrzeżono szwedzkie czołgi Stridsvagn 122, a internauci zauważyli, że ochrona prezydenta Ukrainy korzysta z pistoletów inspirowanych filmem Obcy. Z kolei w Polsce wreszcie pojawił się e-dowód, który może zastępować dowód osobisty, ale niestety ma pewne ograniczenia. Prezydent Ukrainy to europejska głowa państwa, która ze względu na toczącą się za naszą wschodnią granicą wojnę jest najbardziej narażony na potencjalny zamach. Nic więc dziwnego, że na jego ochronie się nie oszczędza, o czym mogliśmy się przekonać niedawno, gdy prezydent Wołodymyr Zełenski odwiedził Wyspę Węży. Internauci spostrzegli, że jego ochroniarze korzystają z niezwykłych pistoletów Alien od producenta Laugo Arms. Nie da się ukryć, że Alien to pistolet przyciągający wzrok, ale wyróżnia się nie tylko wyglądem inspirowanym filmową serią Obcy. Broń została bowiem zaprojektowana w taki sposób, aby odrzut przy wystrzale był kierowany w stronę dłoni strzelca. Posiada też specjalne rozwiązania, dzięki którym wylot lufy nie podskakuje przy strzelaniu, nawet jeśli ogień prowadzony jest serią. Oprócz tego przyrządy celownicze pistoletu nie poruszają się podczas strzelania, co pomaga w celowaniu, zwłaszcza podczas oddawania wielu strzałów w krótkim czasie. Wszystko to sprawia, że jest to niezwykle celna broń. A to nie koniec wyjątkowych cech pistoletu. Alien to także dosyć ciężka jak na współczesne standardy broń, ważąca około 1,1 kg z pustym 17-nabojowym magazynkiem. Dla porównania popularny Glock 17 waży prawie dwa razy mniej, bo około 650 gram. Jest to także bardzo drogi sprzęt. Za Aliena trzeba zapłacić bowiem około 5000 dolarów, czyli jakieś 20 tysięcy złotych. To mniej więcej 10 razy więcej niż kosztuje przeciętny półautomatyczny pistolet. 14 lipca weszła w życie ustawa o aplikacji mObywatel, w której znajdziemy nasz nowy dowód tożsamości. Tak zwany mDowód pełni dokładnie taką samą funkcję jak dowód osobisty. Za jego pomocą możemy potwierdzić naszą tożsamość np. w urzędzie czy na stronie internetowej. Co ważne, mDowód nie jest jedynie cyfrową kopią dowodu osobistego. To osobny dokument o innym numerze, serii, dacie wydania oraz dacie ważności. Istnieje również kilka sytuacji, w których nie zastąpi klasycznego dowodu. Nie będziemy mogli z niego skorzystać, składając wniosek o nowy dowód osobisty, przekraczając granice kraju, czy załatwiając sprawy w banku lub innych podmiotach podlegających pod ustawę o przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy.
W przypadku tego trzeciego punktu taka sytuacja potrwa do 1 września 2023 roku. Warto też przypomnieć, że posiadanie mDowodu nie zwalnia obywatela z obowiązku posiadania również dowodu osobistego, ale od teraz tego drugiego nie będziemy musieli już mieć zawsze przy sobie. Chińczycy dokonali kolejnego kosmicznego przełomu. Firma Landspace jako pierwsza w historii wysłała z powodzeniem na orbitę rakietę napędzaną metanem. Test konstrukcji Zhuque 2 zakończył się pełnym sukcesem i tym samym Chińczycy wyprzedzili swoich amerykańskich konkurentów. Rakieta Zhuque 2 wystartowała z centrum startowego satelitów znajdującego się na pustyni Gobi. Ta dwustopniowa rakieta o wysokości prawie 50 metrów była zasilana w całości mieszanką metanu i tlenu, co jest ważną wiadomością. Większość firm liczy na wykorzystanie metanu z powodu na jego efektywność, łatwość przechowywania i stosunkowo niski poziom zanieczyszczeń. Opisywany start jest już drugą próbą osiągnięcia orbity przez rakietę Zhuque 2. W grudniu 2022 roku również próbowano dotrzeć do tej granicy, ale ze względu na problemy z silnikiem rakiecie udało się dolecieć tylko do linii Karmana. Wynik jest ważny z perspektywy całego chińskiego przemysłu kosmicznego. Potwierdza bowiem, że silniki rakietowe TQ-12 bez problemu współpracują ze wspomnianym paliwem. Docelowo firma Landspace ma wykorzystywać rakiety Zhuque 2 do transportu ładunku na niską orbitę. Maksymalna masa wynoszonego ładunku może wynosić do 4 ton. Warto też wspomnieć, że mieszanki metanu i tlenu używa się również m.in. w silnikach Raptor, rakiety Starship czy silnikach BE-4 w rakietach Vulcan Centaur. Stale powiększa się liczba zachodnich czołgów wykorzystywanych w wojnie w Ukrainie. Ukraińcy korzystają już m.in. z Leopardów 1, Leopardów 2 i Challengerów 2, a teraz do tej listy dołączyły również szwedzkie czołgi Stridsvagn 122. Dowodzą tego najnowsze nagrania prosto z frontu. Stridsvagn 122 to zmodernizowana wersja czołgu Leopard 2, która weszła do służby w 1997 roku i otrzymała szereg ulepszeń obejmujących system prowadzenia ognia, opancerzenie czy systemy zarządzania pojazdem. Czołg od początku modernizowano też z myślą o warunkach panujących w Szwecji, na czele z gęsto zalesionymi obszarami i walką w terenie zurbanizowanym. Maszyna otrzymała więc znacznie lepszy pancerz, system chroniący załogę przed bronią masowego rażenia oraz szereg ulepszeń w zakresie działań ofensywnych. Stridsvagn 122 może namierzać jednocześnie wiele różnych celów, co pozwala na szybsze prowadzenie ognia.
Załogę wspiera też laserowy dalmierz i specjalna kamera ułatwiająca wykrywanie, identyfikację i namierzanie wroga. Na nagraniu widać też, że czołgi otrzymały nowoczesny kamuflaż typu Barracuda MCS, czyli tak zwany Mobile Camouflage System, utrudniający wykrycie pojazdu przez wrogie czujniki w zakresie pasma podczerwieni czy pasma radiowego. Jak widać, Stridsvagn 122 będzie wydatnym wzmocnieniem pancernych możliwości Ukrainy, a dziennikarz wojskowy Jarosław Wolski pisze wręcz, że obecnie są to najlepsze i najlepiej opancerzone czołgi, jakie ma Ukraina. Lepsze nawet od niezniszczalnych czołgów Challenger 2. NASA świętuje rocznicę wykonania pierwszego zdjęcia przez teleskop Jamesa Webba. Z tej okazji amerykańska agencja opublikowała zjawiskowe zdjęcie najbliższego Ziemi obszaru gwiazdotwórczego Rho Ophiuchi. Oczywiście za fotografię odpowiada wspomniany wcześniej teleskop Jamesa Webba, który już niejednokrotnie udowodnił, że potrafi robić naprawdę piękne zdjęcia. Opublikowane przez NASA zdjęcie przedstawia najbliższy nam obszar formowania się gwiazd, znajdujący się w odległości 290 lat świetlnych od Ziemi. Obszar sfotografowany przez teleskop Webba pokazuje około 50 młodych gwiazd, z których każda ma masę podobną lub mniejszą niż nasze Słońce. Najciemniejsze obszary na zdjęciu są najgęstsze, to tam wciąż formują się protogwiazdy. Ogromne dwubiegunowe strumienie wodoru cząsteczkowego, pokazane na czerwono, dominują na obrazie, pojawiając się poziomo w górnej 1/3 i pionowo po prawej stronie. Dzieje się tak, gdy gwiazda po raz pierwszy przebija się przez swoją natalną powłokę kosmicznego pyłu, wyrzucając w przestrzeń parę przeciwstawnych jetów. Nowe zdjęcie tak skomentował Klaus Pontoppidan, który wcześniej pracował jako naukowiec projektu Webb w Instytucie Nauki Teleskopu Kosmicznego w Baltimore. Obraz Rho Ophiuchi wykonany przez Webba pozwala nam zobaczyć bardzo krótki okres w cyklu życia gwiazdy z nową wyrazistością. Nasze Słońce przeszło taką fazę dawno temu, a teraz dysponujemy technologią pozwalającą zobaczyć początek historii innej gwiazdy.